Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi. Kolejny film, słuchajcie. O czym dzisiaj będę mówił? Co ma wspólnego pogoda z finansami osobistymi? I czego możemy się nauczyć od pogody? No pogoda, słuchajcie, to jest pogoda, tak? Czyli albo jest tak, że świeci słońce, albo jest tak jak dzisiaj, pada deszcz. I słuchajcie, czy my możemy się obrażać na to, że ten deszcz pada? I teraz co to ma wspólnego, słuchajcie, z finansami osobistymi? Bo ja teraz właśnie zdałem sobie z tego sprawę, bo mówię, poczekam, aż będzie ładna pogoda, wtedy zacznę nagrywać ten filmik. No, żeby to było, wiadomo, ładnie, słońce świeci i tak dalej, i tak dalej. Ale czy to naprawdę warto tak, słuchajcie, postępować w życiu, że cały czas pokazywać te nasze życie w super świetle i nagrywać na przykład filmiki tylko wtedy, jak jest pogoda? Ale o co mi, słuchajcie, chodzi z tymi finansami osobistymi? W dniu dzisiejszym o czym chciałem powiedzieć i z czego w mojej ocenie warto sobie zdać sprawę, że to nasze życie jest takie, jakie jest i też te nasze finanse osobiste i sytuacja gospodarcza, na przykład w Polsce, jest taka, jaka jest. I tak jak jest pogoda, pogoda to jest pogoda. I teraz jeżeli świeci słońce i nie wieje silny wiatr, nie pada deszcz, no to my mówimy, że jest ładnie na dworzu. Jeżeli pada deszcz, to my mówimy, no ale nie było w ogóle pogody. I tak samo, słuchajcie, jest w finansach osobistych. Czyli zauważcie, no my jesteśmy wielce zdziwieni, tak? Przyszedł kryzys gospodarczy, co to teraz będzie? Słuchajcie, patrząc na karty historii, patrząc na nasze życie, tak? Jak wspomnimy sobie, z jakimi problemami musieli się zmagać wcześniejsze pokolenia, tak? Nasze babcie, że tak naprawdę czasami bywało tak, że nie mają co jeść, tak? Były takie sytuacje, kiedy nie mieli co jeść, mieli bardzo trudną sytuację i nie było na przykład w Polsce wolności, taką jak mamy teraz. Możemy się cieszyć demokracją. To zauważcie, my jesteśmy wielce zdziwieni, że przyszedł kryzys gospodarczy. A przecież, słuchajcie, skoro na kartach historii, jak cofniemy się, że warto, słuchajcie, uwzględniać, że przecież co 5, co 7, czy tak jak teraz co 10 lat przychodzi kryzys gospodarczy. I to jest, słuchajcie, tak jak właśnie w tej pogodzie z tym deszczem. My jesteśmy zdziwieni, że deszcz pada. <laughs> No przecież deszcz jest też potrzebny. I w mojej ocenie nie nam jest to, żeby oceniać, czy to jest dobre, czy złe i tak dalej, i tak dalej.
Ale po prostu tak jest. Warto po prostu z pewnych rzeczy zdawać sobie sprawę, że takie te rzeczy będą. I tutaj nie warto jakoś koloryzować i upiększać i wymazywać tych kryzysów gospodarczych z naszej świadomości. Czyli no warto w tych naszych finansach osobistych przewidywać takie rzeczy, czyli warto co? Oszczędzać. Znowu tutaj wracam do oszczędzania, do odkładania 10% <clears throat> swojej wypłaty, tak? Zarabiasz piątkę, odkładasz 500 zł co miesiąc. Na przykład, przykładowo podaję. I słuchajcie, no nie powinniśmy być zdziwieni, że raz na 5 dni czy 6 deszcz pada, słuchajcie. I tak samo nie powinniśmy być zdziwieni w finansach osobistych i w tej sytuacji gospodarczej, że raz na 7 lat jest kryzys gospodarczy. To jest po prostu norma i tak po prostu jest. Jeżeli my zdamy sobie z tego, słuchajcie, sprawę, to my nie będziemy zdziwieni, że co jakiś czas mamy problemy, że to tak jakbyśmy uważali, słuchajcie, że my całe życie będziemy mieli z górki. Tak jak już wcześniej mówiłem o tym filmie na temat pojazdu hybrydowego. My cały czas nam się wydaje, że my jadąc tym rowerem, tak, będziemy mieli z górki i lekko. A przecież też <laughs> warto wziąć pod uwagę to, żeby czasami w życiu przez kilka lat będziemy mieli pod górkę, tak jak teraz, że ten kryzys gospodarczy może skończy się za rok, a może za 3 lata, nie wiadomo. Ale to i tak jest, słuchajcie, przewaga tego dobrego, jakby ja bym to nazwał. Czyli zobaczcie, mieliśmy o wiele więcej czasu na to, żeby oszczędzać, żeby się przygotować do tego kryzysu. I tutaj już to też mnie wiele nauczyło, ja już wiem, że nawet jak ja będę miał z górki, będę zarabiał choćby nawet, nie wiem, 5-10 tysięcy złotych, to ja wiem, że będę musiał jakąś sumę pieniędzy przeznaczać na oszczędzanie, bo rozsądnym jest przewidywać, że skoro przez 7 lat jest super koniunktura, skoro przez 5 czy 6 lat w zakładzie, w którym pracuję, są bardzo duże obroty, no to wiadome jest, że kiedyś te obroty się zmniejszą, a jak się zmniejszą moje obroty w mojej firmie, to też moje zarobki się zmniejszą o połowę. To jest po prostu normalne. I o tym, słuchajcie, właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć, że po prostu jest takie życie, czyli oszczędzanie jest to po prostu już nawyk, powinien być w mojej ocenie nawyk. Dlaczego? Bo po prostu takie jest życie, że są momenty w tym naszym też, jeżeli chodzi o naszą karierę zawodową, słuchajcie, no są momenty, kiedy mamy 5, 6, 7 lat super fajną pensję, fajne stanowisko, pracę, którą lubimy, ale niestety zdarza się też tak, że po tych 7 latach koniunktury, później mamy 3 lata, słuchajcie, przerąbane, mówiąc kolokwialnie, tak? <laughs> Czyli przez 3 lata będziemy mieli ciężko, pod górkę. I jak zdamy sobie z tego sprawę, to już jest kolejny argument do tego, słuchajcie, żeby Żeby oszczędzanie było po prostu naszym nawykiem. Naszym nawykiem. Słuchajcie, no nie trzeba jakichś książek finansowych czytać. Jak ja pamiętam, co babcie nasze mówiły kiedyś, no co mówiły? Mamy 7 lat tłustych, tak? I 7 lat chudych. I to już jest od dziesięcioleci, więc... A my wszyscy teraz jesteśmy zdziwieni. O, kryzys jest, ale to jest zły świat, jakie to życie jest niesprawiedliwe. A my jesteśmy zdziwieni, abyśmy z Marsa przyjechali. No to tak jest, to jest normą, słuchajcie, tak? I wielce jesteśmy obrażeni, że tak jest. Ja sam też siebie łapię, że no przecież tego, a mogłem się lepiej przygotować, a mam tylko taką małą poduszkę finansową, powinienem mieć większą. No ale słuchajcie, jak się nie odkłada systematycznie, tylko nagle gdzieś tam coś, przeczytałem jakąś książkę i ja od roku czy od dwóch odkładam, to nie powinienem być zdziwiony i w sumie mogę mieć pretensje do kogo, słuchajcie, tylko do samego siebie. Bo jak ja bym, ja przykładowo na sobie podaję, jak ja bym, słuchajcie, oszczędzał, 30 lat już mam pracy, 30 lat pracy. I jak ja bym systematycznie oszczędzał 10% moich zarobków, to ja dzisiaj miałbym, nie wiem, 200-300 tysięcy na koncie i ja bym powiedział, jaki kryzys? Przecież ja mogę parę lat nie pracować. <laughs> Taka jest prawda, słuchajcie. A nie samochodziki, bajery, konsumpcja, tak, konsumpcjonizm i tak dalej. Tak jakby po prostu wymazał z tej swojej świadomości, że życie składa się tylko z samych sukcesów. <laughs> Aha, i co jeszcze? Choroby mnie nie dotyczą. Mnie choroby? Jestem przecież niezniszczalny. Ja pamiętam, jak byłem, no jeszcze tak z 10, teraz troszeczkę zdaję sobie sprawę, bo jak mnie życie w pewnych rzeczach doświadcza i widzę, co się dzieje, to teraz ja już sobie zdaję z tego sprawę, że to nie jest tak, że my jesteśmy niezniszczalni, to nie jest tak, że my jesteśmy niezastąpieni w tej naszej na przykład pracy. Nie ma ludzi niezastąpionych. <laughs> O tym, słuchajcie, chciałem powiedzieć, że po prostu takie jest życie. I teraz co? My się będziemy obrażać na to, że życie jest okrutne, że takie jest? Słuchajcie, one po prostu takie jest i już takie będzie. <laughs> Inne nie będzie. To tak jakbyśmy się chcieli obrazić. Kurczę, dzisiaj pada deszcz, nie idę nagrywać filmiku, bo dzisiaj pada deszcz. I tak będzie przez tydzień. No ma prawo padać deszcz przez tydzień. I słuchajcie, i zobaczcie, jak to jest, że no bo każdy powie, kryzys to już jest tragedia i tak dalej. Ale to jest tak samo jak z pogodą. Dla kogoś, kto jest nad morzem, tak, i sobie odpoczywa, no to jeżeli pada przez tydzień deszcz, to i jest dość chłodno, no to on jest wkurzony, tak? Ale zobaczcie, że dla tego rolnika, który na przykład chce, żeby te plony były po prostu dobre w danym roku, to on aż modli się, słuchajcie, o deszcz. Zobaczcie, jakie skrajności. I teraz kogo ten Pan Bóg ma posłuchać? Tego, który tam się opala i nic nie robi na plaży, tak? Bo on chce mieć pogodę i się modli o pogodę. Czy tego, słuchajcie, rolnika, który modli się o to, żeby padał deszcz, żeby były dobre plony, żeby można było w tych spichlerzach schować zapasy, słuchajcie, na zimę, bo trzeba się przygotować do zimy. <laughs> Nie będzie ciągle lata. Zima przyjdzie też. W Polsce przynajmniej taki jest klimat. I zobaczcie, jak to jest. Czyli czy zła pogoda? Nie ma złej pogody. Wychodzi na to, słuchajcie, że nie ma złej pogody. I tak samo, słuchajcie, nie ma, nie wiem, złych finansów osobistych, nie ma złej koniunktury gospodarczej. Tak po prostu jest. Pewne firmy padają, pewne firmy się rozwijają. Ja wiem po sobie, że dopiero teraz, gdy nadszedł ten kryzys gospodarczy, ja po prostu więcej myślę na temat finansów osobistych. Staram się racjonalnie wydawać pieniądze, tak to powiem, po to, żeby przetrwać te cięższe czasy. Jak ja bym cały czas miał z górki, to ja bym się niewiele nauczył. Czyli zobaczcie, że te nasze doświadczenia, również te finansowe, są nam bardzo potrzebne. Czyli widać tu, że w życiu jest wszystko potrzebne i tak ma być. I w żadnej mierze nie obrażałbym się na to, że deszcz pada. Bo już wiem, że rolnik się modlił o to, żeby ten deszcz padał. <laughs> I tak samo, słuchajcie, jest z finansami osobistymi. No, to chciałem wam powiedzieć. Że po prostu tak jest. To jest, słuchajcie, rzeczywistość. My tej rzeczywistości nie zmienimy. My na tą rzeczywistość nie mamy wpływu. Tak jak nie mamy wpływu na to, kiedy, słuchajcie, spadną akcje. Nie mamy wpływu na to, kiedy ta gospodarka się załamie, kiedy pracodawca nas zwolni albo zmniejszy nasze dochody, to również nie mamy właśnie wpływu na pogodę, tak? My na pewne rzeczy, na kryzysy gospodarcze, które są co 5-7 lat, po prostu nie mamy wpływu. A skoro nie mamy wpływu, to jedyną rzeczą, jaką, żeby się bronić przed takim kryzysem, zdać sobie z tego sprawę, że tak jest i od razu szukać rozwiązania. A tym rozwiązaniem jest co? Systematyczne, słuchajcie, oszczędzanie. <laughs> Dobra, nie będę już przedłużał, bo już mi się kończą pomysły i porównania. Wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że komuś ten filmik pomógł. Na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.